Ostre sranko, mili państwo. Ty, ty, pyry. Siemanko, ja jestem Rafałczu i witam was w kolejnym odcinku Resident Evil na moim kanale. Już na starcie zachęcam do tego, abyście zostawili lajka, komentarz dla statystyk. No i cóż, nie ma na co czekać. Zaczynajmy. Tutaj wszystko jest ok. Wszystko jest w porządku, dobrze jest, chłopaki dobrze robią. Jak ja mam się dostać do tego posągu? Mili państwo, mili państwo. Ja w ogóle powinienem tutaj iść, czy nie? Dobra. Ona jest bez głowy, ale ręka jej się rusza. <laughs> To nie jest, to nie jest dobry znak. Idziemy. Idziemy twardziutko. Nie poddamy się. <clears throat> Tutaj w dalszym ciągu jest, jest coś, co można... No dobra, a użyjmy na przykład noża. Nie możemy. Nie możemy użyć noża. Dobra, wracam tam, gdzie byłem. Aha, tu jest jakieś... Aha, nie, tu jest ten zielony... Zielona koniczynka. Że tak powiem. Dun, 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 dun. Wróćmy sobie do tego pomieszczenia, gdzie świeciło światło. Tam, gdzie jest światło, tam jest git. Tam się nie boimy, tak? Muszę się dostać na górę. W jaki sposób ja mam się dostać, mili państwo, na górę? Muszę ogólnie mieć jakieś narzędzie, żeby chyba ten zamek zniszczyć. No i wtedy dopiero drzwi z łańcuchem. No raczej na pewno. Ale w jaki sposób zniszczyć drzwi z łańcuchem? Ja potrzebuję, nie wiem, jakiś nożyc, jakiejś rury, cokolwiek. Weźmy sobie, zobaczmy ten dokument, tak? Eee, z, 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 z. Z tą mapą. Aha, ja nie mam tego dokumentu, tak? Notatka, samouczek, posterunek. Pyk, pyk. No dobra, czyli ja chyba byłem ogólnie w tym miejscu, w którym być powinienem. Tylko ja potrzebuję czegoś do zniszczenia łańcucha. Czym ja mogę zniszczyć łańcuch, proszę państwa? Może strzelić w niego? Może to nam pomoże. A może nie? Kto to wie? Okej, okej, okej. Tutaj nic nie ma. Bardzo niedobrze. Wolałbym, żeby coś tu było.
Alright, alright, alright. Racuch City, daj mi odpowiedź na moje pytania. Tutaj jak zwykle jest. Kurde, przepraszam. Kawa zaczyna się aktywować. Tutaj jak zwykle jest syf. Naprawdę straszny syf mają w tym komisariacie. I tu nie chodzi o to, że jakaś apokalipsa, coś tam, coś tam. Po prostu yy, tego nie mogę użyć. Tego nie mogę użyć. Tego też nie. Co, zioło mam dać na łańcuch? Połącz. Nie. Łączyć mogę ze sobą przedmioty, ale już nie z... No i dobra, zmarnowałem jedną łuskę. Jest git. Eee, o, czekaj, tu... Tu coś jest, mili państwo, tu coś jest. Ja tutaj mogę przejść i ja się znajdę w pokój z depozytami. W tym momencie, jak sobie przejdę, tak? Tu już jest zombie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Patrzcie na to. Headshot będzie zaraz. Okej. Wspaniale. Tutaj sobie leży jakiś pan. Trup. O, możemy jeszcze więcej. trzydzieści jeden amunicji. Ja muszę zacząć korzystać z tego pistoletu nieco chyba częściej. Chociaż to nie jest takie proste. Muszę zacząć korzystać z tego przejścia. A, czekaj. Dobra, ja tutaj zaraz po... Tutaj w teorii powinienem móc wejść. O, schody są. Czekaj, co tu jest? Tutaj też mogę sobie wejść. I tutaj jest jakaś serwerownia, tak? Nie, pokój z depozytami. No ale też sobie zerknijmy, co tu się wyprawia. Notatka. <clears throat> Do terminala szafki. P P P P P. Wygląda na to, że w terminalu otwierającym szafkę brakuje paru klawiszy. Proponuję, żeby osoba odpowiadająca za ten stan rzeczy poszukała zapasowych klawiszy i naprawiła to niezwłocznie. Wiesz, o kogo chodzi? Coś tam, coś tam. Zmień stronę. Okej, czyli tutaj, rozumiem, będziemy mogli sobie wziąć właśnie... Aha, dobra, o to chodzi w sensie, tak? Ojej, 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 ojej. Brakujące klawisze. Potrzebujemy dwóch brakujących klawiszy. A skąd ja takie rzeczy mam wziąć? Okej. Nie rozumiem. dwieście dziewięć to jest sto dziewięć, tak? dwieście dziewięć. No ale dobra, na przykład dwójeczki nie mamy. Skąd my mamy wziąć te brakujące klawisze? Aha, dobra, bo tu jest... Okej, no depozyt. Sama nazwa wskazuje, czyli stąd możemy sobie odblokowywać jakieś różne przedmioty, tylko że musimy mieć dodatkowe klawisze. Spoko. Tutaj jakieś więcej amunicji, coś ten.
Fajnie, fajnie. Dźwięki są lekko niepokojące. No dobra, czyli... Serio? Zostawcie mnie. Tutaj? Czy gdzie? Z której strony? Ktoś się... Ktoś się dobija. Czekaj, nie ruszaj się. Okej, aha.
Oh, what the hell?
Dobra. Trzy naboje, mili państwo. Ale on się dalej rusza. <laughs> Ja nie wiem, czy oni nie żyją, czy o co chodzi. Czy żyją? Właśnie, niestety. Hmm. Eee, no dobra. No dobra, dobra. Proch strzelnicy, termi-, terminal szafek. Ja potrzebuję się udać na górę. Po schodkach. Tu coś biega. Aha, nie. Tu ten po prostu się dobija. Chodźmy po prostu na górę może. Co wy na to? Mamy kolejne zielsko. Mamy deski. Aha, rozumiem. I chyba deskami możemy zabijać po prostu szyby. Nie mam miejsca w ekwipunku. No dobra. Możemy zabijać szyby po to, aby po prostu się zombie nie przedostawały do nas. No właśnie, tak jak zrobili to w tym momencie. Uciekać! Uciekać! O! O skurdebele! Run! Fuck, znowu jestem w martwym punkcie. Znowu jestem w martwym punkcie, dlatego stańmy sobie tutaj. I przyszykujmy się. Pum! Dobra. Dalej żyję. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. <clears throat> Ale udało nam się, mili państwo. Co tu się dzieje? Czerwone zioło! Nie ma miejsca na czerwone zioło. Można użyć w bieżącym stanie. Przedmiot regenerujący. No dobra, ale ja nie mam... Co ty gadasz? Mieszanka ziół? Ja pierdziulę, normalnie, ale zrobiłem. Ale urwał. Ty, to czekaj, to ja na przykład mogę sobie połączyć to z tym. Mieszanka ziół. Proszę państwa. A można jeszcze połączyć mieszankę z ziół miesz- z mieszanką ziół? Nie można. A na przykład spray mogę połączyć ze sprayem? Też nie mogę. No cóż. Dobra. Zobaczmy, czy mogę wejść te tutaj. Mogę. No dobra, ale ja w dalszym ciągu nie wiem. O ty skurwy bąku. On się rusza? No, no znaczy rusza cię ewidentnie rusza, ale czy on żyje?
Okej, tutaj musimy kolejny raz coś tam zdobyć. Zamek, zawór. W jaki ja sposób mam się dostać do tego lwa? Okej, zaworu też nie mam. Zamek tarczowy, tak? Zamek tarczowy. Może być. Może być i zamek tarczowy, proszę państwa. Alright, alright, alright. Gdzie ja mam iść? Co ja mam zrobić ze sobą dziś? Tu, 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 tu. Coś tam jest. To jest bez sensu, że ja muszę biegać przez cały posterunek, żeby się dostać do tego głupiego lwa. Tu coś już tam da nas wyje. Tutaj jest jakiś... Aha, nie, to <laughs> po prostu figurka się odbija. Dobra. Figurka się odbija, mili państwo. Kolejny zamek. <clears throat> Kolejny zameczek. Mamy klucz. O to chodzi. Jak już mamy klucz, to to jest połowa chyba sukcesu. Chociaż nie wiem. Z tą połową sukcesu to też tak na, na wyrost powiedziane, że tak powiem. Okej.
What in the...
Coś tam biega po, po oknach, po ścianach. Wspaniale. Czemu nie? Naprawdę nie jest to w żaden sposób straszne, tak? H. R P D. Proszę państwa, gdzie ja w ogóle mam iść? Co ja mam zrobić? No ja chciałem po prostu iść tylko do tego lwa. A ja w tym momencie przeczesuję jakieś wszelkie możliwe piwnice czy, czy coś. Tu co to jest? Proch strzelniczy. Okej, nie mam miejsca na proch strzelnicy, niestety. Eee. Dajcie mi stąd wyjść. Co jest? Jakiś manekin? Czy co? Za dużo tutaj, mili państwo, za dużo, za duży syf mają w tym komisariacie, tak? Połącz. czterdzieści amunicji, wspaniale. Aha. A ty, to jest chyba ten właśnie ten. To jest ten posążek, co my musimy też między innymi... Bazgranie jakiegoś faceta. Eee, niech szlak trafi tych korporacyjnych dupków, coś tam, coś tam. Załadowałem te świnie do stalowej klatki i podłożyłem C cztery. Wystarczy zdetonować ładunki i sayonara, frajerzy. Okej.
Pyk, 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 cyk, pyk, pyk. To jest ten pomnik, z którego my musimy między innymi wziąć... Yy, tutaj ca-, cały czas coś się rusza, ja tutaj nie, <clears throat> nie ufam temu. Ten, ten tu wisi. Dziadu! Ty, jesteśmy na górze. Jak jesteśmy na górze, to znaczy, że... że w... Co jest, co jest, co jest, co jest? Gdzieś ktoś idzie, coś gdzieś się dzieje.
Leon, it's Marvin. I need you back here ASAP.
Are you okay, Marvin?
Aha, jestem tu potrzebny.
I've got something to show you. It's important.
Copy that. I'll be right there.
No ja nie wiem, czy ja zaraz tam będę. Ja w pierwszej kolejności chciałbym się dostać do posągu tego lwa. Gdzie jest ten posąg lwa? Torba na biodra. Okej. Coś tam, coś tam, gdzieś tam jest. Gdzie jest lew? I to wcale nie chodzi o lwa Leona. Nie wiem, czy pamiętacie coś takiego? Był lew Leon. Chryste panie, i wiedziałem, że się wypierdzielę. Dzido, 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 dzido. O, lewarek. Nie chcę lewarka. Dzido, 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 dzido. Czekaj, bo oni nas zaraz otoczą i zaraz będzie naprawdę dosyć ostre sranko, mili państwo. Ty, ty, pyry. Aha, już nas otoczyli. Dobra. To wcale nie jest przyjemne. To wcale nie jest przyjemne. To, co robicie, przyjaciele. Znaczy raczej nie przyjaciele. Fuck me, no wiedziałem, że mnie zaraz ugryzie gdzieś tam znienacka. Weźcie, atakujcie w jakiejś kolejności w ogóle, a nie takie coś. Czekaj. Użyjmy sobie tego... Yy, mieszanki ziół. O, winiary. Użyliśmy... Tutaj nikogo nie ma? Nikogo nie ma. Nie dajmy się zapędzić w kozi róg, chociaż już i tak to zrobiliśmy. Że daliśmy się zapędzić w kozi róg, tak? Ten tu idzie na nas, ale my się nie damy. Fuck me, fuck, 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 fuck. Ja za bardzo panikuję. Uciekaj. Uciekaj, dziadu. Ja sobie pójdę na schody. Wy tu możecie sobie wtedy gdzieś tam krążyć.
Jesus.
Hop, pyk. Dobra. Dostała strzała. Dostała kobita strzała. Jak już dostała strzała, to teraz tak. Weźmy może ich z balkoników wystrzelajmy, co? Co wy na to? Oni tu zaraz pewnie wejdą po schodach, tak? <clears throat> Mam takie wrażenie. Dobra. Chodź, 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 chodź.
Chodź tak raczej bardziej, kurde, prosto, co ty na to? Ogólnie mam dla ciebie taki deal. Jak będziesz chodziła prosto... Fuck me. Będziesz chodziła prosto, to to wiele ułatwi, tak? Dobra. Jeden leży, jeszcze dwóch. Chryste panie, pacha się poci, no proszę państwa. Tak nie może być. Tak nie może być. Tak nie może być, że pacha poci się od rezydentka pięknego. Bum. I bum. No dobra. Proszę państwa. Cud nad Wisłą. Zastrzeliliśmy wszystkich. Czerwona książka. A tutaj co? Nóż bojowy. Okej. Zbierzmy sobie te rzeczy. Mamy więcej noży. Okej, okej. Noże z tego co widzę... Kurde, przepraszam. Noże z tego co widzę mają ogólnie pasek jakiejś takiej wytrzymałości, że tak powiem. Lewarek. Musimy mieć dźwignię do lewarka, z tego co widzę. Okej. A, no dobra. Czekaj, co my mamy zrobić? Aha, możemy sobie przesunąć i odsunąć. Dobra. Mamy takie coś. A jak mamy takie coś, to co teraz? Prawdopodobnie możemy gdzieś tam się udać. Do góry, tak? Gdzie jest ten lew? Tutaj jest jakiś obraz, proszę państwa. Tędy nie przejdziesz, tak? Leon, współpracuj, przyjacielu. Gdybyś w ogóle ze mną współpracował, to tu naprawdę byłoby o wiele, o wiele prościej. Biblioteka. Tu są jakieś drzwi, którymi prawdopodobnie też i przyszliśmy. Kompletnie nie ogarniam tej mapy, powiem wam szczerze. Dobra, tu jest to miejsce, z którego przyszliśmy. Okej, no drzwi są tutaj. Ewidentnie. Aha. Dobra, czyli ja muszę chyba sobie ten regał podstawić tu. No dobra. Niechaj będzie. Tak też zrobimy. Tak też zrobimy, mili państwo, że ten regalik podstawimy tam. I wtedy będzie chyba dobrze. Nie chcę tego. Przytrzymaj. Aha, nie, bo my możemy tylko prawo, lewo. No to, to już teraz też mam trochę zagwozdkę. Bo tutaj widzicie, na, na ziemi jest taka jakby szyna, nie? <clears throat> Na ziemi jest szyna i ja mogę tylko przydostać się... Możemy użyć tego? Chyba możemy. <gasps> Niesamowite.
Ty patrz. I wróciliśmy do tego naszego ziomeczka, tak? No dobra, czyli mamy już odblokowany jakiś tam, powiedzmy, w teorii postęp. Zobaczmy, co tam u chłopa słychać.
There you are. Come here. Take a look.
Yes! I knew she'd make it.
O, Claire!
You know her?
Yeah, name's Claire. I came into town with her.
You can get to that courtyard. Through the second floor. East side.
I'm on it. Thanks, Lieutenant.
No i dobra, przyjaciele. Coś już niby wiemy, za wiele, za wiele nie wiemy, ale tak czy siak coś już niby się dzieje. Przynajmniej mamy zapisaną grę. Tak więc cóż, R P D, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę, komentarz dla statystyk. No i cóż, widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu i pa pa. To, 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 to.